A my jesteśmy na promie z Corralejo do Lanzarote. Wybieramy się na małą wycieczkę. Razem z Molly oczywiście. Molly tu siedzi, siedzimy na dworzu. Dobrze, że jest jeszcze pogoda w miarę dobra. <laughs> Bo oczywiście z psem prawdopodobnie by nas wygonili. <clears throat> Tak, Molly? Gdzie ty znowu jedziesz, Molly? No i niestety pan nas wygonił z psem. Piotrek poszedł z psem do samochodu. To już wiemy, że na pewno nie będziemy jeździć Fred Olsenem, tylko Armasem, bo w Armasie nie było problemu, pozwalali z psem na dworzu. Także psa traktują w ten sposób, to tak samo i właścicieli, którzy zapłacili za bilet. A tutaj mamy widok na wulkan, na Fuertaventurę i będziemy płynąć na Lanzarote. Tu na pokładzie statku jesteśmy i idę zobaczyć, jak nasi przyjaciele się trzymają. Z przodu sobie zajęli miejsca. I jestem. No i żeśmy ruszyli.
Recuerde que debe dejar puesto el freno de mano en la marcha.
Piotrek poszedł do garażu schować się do samochodu z psem.
Revise haber dejado las luces apagadas.
Miejmy nadzieję, że go nie zauważą, no.
Acceder al garaje está restringido durante la navegación.
No bo
Ocupe un solo asiento, sin poner sus pertenencias encima de las butacas ni acostándose en los sofás.
tak to by było nie za ciekawie.